Cześć, kolejny odcinek.
Hmm.
Zaraz na sprincie zaleję.
Ty to nagrywasz?
Tak. Okej, zaczynamy.
Mamy.
Eee. No, kim ty jesteś?
Ja?
No.
Jestem dobrym duszkiem.
Ty jesteś moim szkieletem.
Nie, jestem dobrym duszkiem.
Aha, skoro już nie mam mojego szkieleta, to idę zniszczyć mój...
Ale ja mieszkam w tej piwnicy.
Czyli jesteś moim szkieletem.
No dobra, będziesz mnie nazywać mój szkielet.
Nie.
Jak będziesz mnie nazywał w końcu?
Nieważne.
Speed. Mamy speeda pięć.
Fajnie.
Szybciej, nie? Uuu, ale biegnę, popa. A nawet nie jestem ten.
No. Ła! O, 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 o. Wow, jak się szybko biega na sprincie.
O,
Mam super moce.
o, o, o.
No.
A teraz wam yy, speeda normalnego. Albo po prostu wypijcie mleko. Bo ja muszę być taki. Nie mam mleka.
Nie mam też mleka.
Jestem złym potworem. Dobra, dobrym duszkiem. Ale wyglądam jak zły potwór.
A ja też chcę, ale ja chcę mieć takiego szybkiego speeda.
Wygnać potwora!
Eee.
Muszę uciekać. Hej, patrzcie, jak ja uciekam. Muszę u...
Nie, eee, eee. Wygnać go.
Muszę uciekać.
Jest na twoim dachu, Kiciuś.
A.
Zara precz od mojego domu.
U.
Nie masz gdzie uciec. Au. Bebe jesteś.
Jestem duchem.
Jesteś bebe.
Jestem duchem.
Eee.
Piękny pościg.
Ha, ha. Mogę do ciebie?
Oski, jak biegasz? Wypij mleko.
Nie mam.
Dobra, ja ci dam.
A wiesz, że to się nagrywa.
No masz mleko. Masz mleko. Masz.
Ech, ech, ech.
Nie wiem. Masz jak chodzisz? A teraz dam ci mega speeda. Mm. Małpa der.
Okej, to by było na tyle w tym odcinku.
Pochodź.
Widzicie, jakie daleko mogę być?
Pochodź se. <laughs> Nie co, nie?
Mhm.
Jezu, ty jesteś flash jakiś.
Fresh, fresh. Mówisz i masz. Fresh, fresh, mówisz i masz.
Flash, flash. Mówisz i masz.
Fresh, fresh, mówisz i masz.
Flash, flash.
Jaki jest szybki. Okej, to koniec. Powiedz miał. Lord. Miał. A ty, Lord, powiedz miał. Miał.